Hejo, szybki haul spożywczy, taki szybki, szybki. Postaram się nagrywać tak, żeby nie trzeba było nic wycinać, żebym mogła to jeszcze Wam dzisiaj wstawić. E, Biedronka... E, jesteś dobra, mam paragon. E, Biedronka sto dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden, e, rabatów dwadzieścia cztery zeta, także ciekawie wyszło. Mm, mamy tak, mamy cztery ciabaty, bułeczki. Bartek kiedyś chciał ciabaty, nie było ciabaty, teraz były, to wzięłam. Coś mi się tu włączyło? Chyba nie, chyba mi się wydawało, dobra. E, dwa pączki, no bo jutro tłusty czwartek, to trzeba. E, planowałam z początku iść jutro specjalnie po pączki gdzieś, ale sobie myślę, kurde, znowu będzie jak w zeszłym roku, że dzisiaj wszyscy wszystko wykupią i nie będzie. To wzięłam dwa w woreczku, żeby mi nie, wy-, nie wyschły za szybko. Taki protip. Ja ogólnie mm, wiem, że to takie za bardzo niefajne, no bo folia, woreczki foliowe i po co marnować, po co to tworzyć, ale porównajcie sobie, weźcie sobie bułki, e, kupcie w tym papierowym, a kupcie sobie w foliowym i zobaczcie, które wam szybciej wysychają, bo mi wysychają właśnie te w papierowych e, torebkach, a w woreczkach są git dłużej i to nawet mi wysychają w lodówce, także ten em, w papierowym woreczku. Nie woreczku, tylko torebce. Mamy almettę do y, kanapek, ja bardzo lubię. Mamy śmietankowy i y, z ziołami. Były na promce cztery złote zamiast sześć, więc wydaje mi się, że spoko. A termin mają długi, bo do maja, więc, y, więc spoko, to na pewno zejdzie. Mamy kawę. Tym razem wzięłam taką, bo nam się skończyła, tam kupujemy zwykle tą orzechową i czekoladową, te aromatyzowane, ale wzięłam teraz tą. Jest jej trochę więcej, bo ma sto gram, a nie siedemdziesiąt pięć. No zobaczymy. Intensywna jest dosyć, więc, więc zobaczymy, czy nam będzie smakowało. Myślę, że powinno, ale zobaczymy. Dwa razy pudliszki sos do spaghetti. Dwa razy, gdyż też była promka, drugi za pięćdziesiąt procent. I to ogólnie wszystkie z pudliszki, więc ten tańszy za pięćdziesiąt procent. Akurat wzięłam dwa razy to samo. Będziemy robić makaron. Czy ja mam tutaj? Mam. Dzisiaj jest środa. Dzisiaj będzie makaron z cukinią, kurczakiem, jogurtem greckim. Dzisiaj i jutro. Miałam to robić wczoraj wieczorem, ale zapomniałam mięso rozmrozić. Nie miałam cukinii tak naprawdę w sumie też. Więc będę robić dzisiaj na dwa dni. Potem mamy kotlety jajeczne, mamy dużo jajek, dostaliśmy też od teściowej. Tak, od teściowej.
Także kotlety jajeczne, a nie, tutaj zmieniłam, że w piątek będą leniwe, potem będą kotlety jajeczne, a potem w poniedziałek i wtorek planujemy sobie zrobić makaron w sosie pomidorowym z tofu tym razem, bo nie chciało mi się do Lidla po mięso jechać. Yy, także w tofu. Yy, tak, jeszcze mamy mrożoną fasolkę szparagową, trochę to też dodam. Yy, i będzie taki makaron. Mamy dalej zapas skyrów, Wiadomix, to jest u nas standard. Mamy zieleninę jakąś tutaj yy, w, z rukolą. Spoko do kanapek, żeby podbić sobie tam warzywa i wszystko. Yy, tak, dwa razy twaróg, nie wiem czy mówiłam, ale jeden właśnie do leniwych, drugi Bartek sobie pewnie gdzieś tam zje. Yy, jeden kurczak wędzony, też jakiś mniejszy starałam się brać, bo raz kupiłam większy i był surowy w środku. I ja nie wiem, nie wiem, ale ja... No nawet kurde nie wiem co, co powiedzieć na ten temat. Po prostu jesteśmy teraz uprzedzeni trochę i szukamy tych mniejszych, tak na wszelki. Mm, mamy pomidory, ja pomidorów surowych nie jem, ale to dla Bartka wzięłam trzy, tym razem duże, a nie te małe. Yy, koktajlowe, czy jak one się tam nazywają. Mamy zapas bananów, bo u nas banany zawsze szybko schodzą. Mamy jednego ogórka, bo jeszcze tam jeden mamy w lodówce, więc spoko. Marchewki całkiem sporo, bo tego też jemy dużo. Yy, Cukinia do obiadu właśnie, wzięłam trzy jabłka. Yy, Bardziej dla Bartka, ale dla mnie też powiedzmy, bo ja tam sto gram jabłka jestem w stanie zjeść naraz i nic mi się nie dzieje. Yy, Tutaj też promocja, bo jedno opakowanie normalnie jest za dychę, a teraz było przy zakupie trzech za sześć zeta jedno. Więc stwierdziłam, że wezmę. Akurat nam się ser żółty kończy, w zamrażarce mamy już tylko jeden, jedno opakowanie, więc akurat. I co? I to w sumie tyle. To w sumie tyle. Z tych sosów jestem zadowolona, bo jeden nam zostanie i, um, i zużyjemy potem. No chyba że jeden to by było za mało, bo będziemy robić w sumie dwie porcje tego. Yy, znaczy na dwa dni ten makaron, więc asekuracyjnie spoko, że wzięłam <laughs> drugie, więc fajnie. Yy, bułki, bo bułki. W sumie zastanawiałam się nad chlebem, ale w Biedrze, kurde, mamy taką bied- biedronkę obok siebie, która nie ma tej maszyny do krojenia chleba. I ja tak za bardzo tych, wiecie, różnych chlebów nie, niekrojonych nie chcę kupować za bardzo, bo potem się pierdzielimy z tym.
Z krojeniem. A też my mrozimy chleb generalnie. Zostawiamy sobie tylko kawałek, yy, chowamy do lodówki, a resztę mrozimy i jeśli chleb jest od razu pokrojony, to jest mi z tym prościej. I, i strasznie mi się nie chce z tym pierniczyć. A taki pakowany, krojony w Biedronce, to powiem Wam, że mam takie, takie srogie mech. I wiem, że Bartkowi smakuje, ale ja mam takie, nie, nie, nie mam ochoty na ten chleb. Więc jak pojedę do Lidla, to kupię sobie chleb jakiś, yy, chciałam powiedzieć normalny, <laughs> to kupię jakiś chleb i sobie tam go pokroję. A tak to to mamy bułki, jeszcze yy, są chyba dwie w zamrażarce jakieś, ale, ale tak i, i tak jakoś wyszło. Dobra, szynkę jeszcze mam w zamrażarce, więc tego nie kupowałam. Um, chyba, chyba tyle. Chyba tyle. Um, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w sobotę. Prawdopodobnie. <laughs> Nie no, widzimy się w sobotę w kolejnym vlogu z szukania pracy. A także no, trzymcie się i do, do zobaczenia. <laughs>